Witam serdecznie na kanale SziloTV. Widzimy tutaj, nie wiem czy było widać, ale jestem w Gnieźnie. Proszę Państwa, mimo tego, że jestem z Poznania, ale również jeżdżę po okolicznych
Za trzysta metrów skręć w prawo.
miejscowościach. No i do Gniezna troszeczkę kilometrów jest, ale jeżeli jest zlecenie, to oczywiście trzeba jechać i ratować te kanapy, nawet i do Gniezna. Widzimy się w kolejnej odsłonie.
No i drodzy Państwo, widzimy się w kolejnej odsłonie. Jesteśmy już na miejscu w Gnieźnie. Mamy takie oto zabrudzenia, piękny zestaw wypoczynkowy, obity właśnie w tkaninę Carabu. Zabrudzenia typowo od głowy, tak, od, od naskórka. Mamy tutaj biały kolor tej tkaniny, także ona naprawdę nie wybacza niczego. Duży, można powiedzieć, że bardzo duży narożnik, tutaj połączony z fotelem. Ale tutaj mamy jeszcze coś do wyprania. Mamy taką jeszcze też kanapę, też obitą w tkaninę Carabu. No i tutaj mamy podobne zabrudzenia, coś tutaj jeszcze dodatkowego na tej tkaninie. Także tak to się prezentuje. Tutaj również, także jest co robić. Tutaj zrobiłem sobie test, czy i która chemia zadziała. Tutaj rozmontowany, można powiedzieć, fotel. Widzicie, jak on wygląda w środku. Cały mechanizm to jest z funkcją oczywiście relaksu. Także tak ten fotel wygląda, drodzy mili. Tutaj mamy już pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli po prawej stronie brud już jest wyprany, tak? Lewa strona jeszcze jest przed ekstrakcją, czyli przed praniem. Tak tutaj to się prezentuje. Tutaj jeszcze cały czas działam, ale tutaj taki przypadek, naniesiony środek i takie coś wyszło, drodzy Państwo. I tutaj też. Także psikus z Carabu czasami trzeba naprawdę uważać, bo różne rzeczy mogą się zdarzyć w pracy. Tutaj akurat lewą ręką kameruję. Widzimy już pół na pół, jak jest brud wypłukiwany. Tak naprawdę yy, Ta pani tutaj, właścicielka, którą serdecznie pozdrawiam, bo pewnie będzie oglądała ten filmik wraz z mężem, także pozdrawiam tutaj Państwa. Zwróciła się z usunięciem właśnie tych takich, można powiedzieć, tłustych zabrudzeń, które były widoczne, ale na samym końcu też będzie woda po praniu tego, tego, tego całego zestawu i można powiedzieć, że on nie był brudny, ale no będą Państwo widzieli, jaka woda po praniu jest z tego oto, z tych, z tych, z tych mebli, tak? Tutaj mamy pięćdziesiąt, tutaj mamy już część po wypraniu, czyli po ekstrakcji. Te zabrudzenie tutaj bardzo fajnie zeszło, a tutaj jest brud rozpuszczony, który nadal wymaga wypłukiwania. Lewa strona jeszcze nie była tknięta. Także tak to się, drodzy Państwo, prezentuje. Efekt jest jak najbardziej no, pozytywny, tak? Czasami ostrość tutaj kamera traci. Państwo są zadowoleni. Białe Carabu. Tutaj trzeba też powiedzieć, że jest bardzo, ale to bardzo wymagające. Nie wybacza praktycznie żadnych błędów przy praniu. Musi być naprawdę bardzo dobrze i solidnie robota wykonana, gdyż tutaj po prostu wszystko, wszystko widać, jakieś niedociągnięcia. No, musi być naprawdę robota zrobiona perfekt. Oczywiście na tyle, ile tkaniny, tkanina po, pozwala, tak, i na, na tyle, na ile można po prostu doprać, bo też nie jesteśmy cudotwórcami, że stworzymy nową tutaj tkaninę, wyleczymy z wszystkich niedociągnięć, a jak wiemy, tkanina Carabu no, jest ciężka, ciężka do prania, ciężka do usuwania jakichkolwiek plam. Także tutaj widzimy też, to jest uszkodzenie, które nie dało się doprać, to jest, można powiedzieć, takie odbarwienie. No i tutaj już nie ma możliwości, żeby, żeby to zeszło. Tutaj mamy już praktycznie po pracy. Widzimy tam, w zależności czy od światła, zależy jakie cienie są, ale tak jak Państwo widzieli, tkanina jest czyściutka. Mimo tutaj, że właśnie to siedzisko, cień jakiś tam padał, wydaje się, że to jest brudne, ale to jest po prostu wszystko już czyściutkie. Także taki jest, drodzy Państwo, efekt finalny. Tutaj idę do tej drugiej kanapy. Widzimy też te zabrudzenie, które tutaj było. Bardzo fajnie się doprało. Także o, tutaj mamy też z bliska. Moim zdaniem naprawdę efekt jest spektakularny jak na białe Carabu.
Robota oczywiście nie w Poznaniu, a w Gnieźnie, tak jak powiedziałem na samym początku, troszkę trzeba było dojechać. Tu już po takich ostatnich, ostatnich szlifach, można powiedzieć, i tak on się prezentuje już na sto procent. Także moim zdaniem naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Funkcja spania oczywiście też wyprana. Podłoga cała niezalana. Także naprawdę jest, jest ok. Na samym końcu, tak jak już wspomniałem, będzie też woda po praniu z tego oto narożnika. Ja Was pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, SziloTV, hej!